Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś moim gościem jest Paulina Misiek, była koszykarka między innymi Ostrovii, ale też wielu innych klubów, między innymi Widzewa, Energii Toruń, CCC Polkowice, zespołu z Gorzowa Wielkopolskiego, a także Arki Gdynia. Koszykarka, która już zakończyła swoją bogatą karierę sportową. Witam cię serdecznie, Paulina.
Dzień dobry, cześć.
Paulina, powiedz właśnie, kończysz przygodę ze sportem, to była trudna decyzja o tym, żeby zejść z parkietu?
To nie była trudna decyzja, to była bardzo trudna decyzja. Ona gdzieś cały czas jeszcze w mojej głowie się tli, ponieważ gdzieś ten telefon ciągle dzwoni, więc to jeszcze nie jest tak odłożone, bo ciągle ktoś się gdzieś tam przypomina, że a może jeszcze, a może spróbujesz, więc te namowy gdzieś tam trwają. Ale myślę, że też ta pandemia, ta sytuacja trochę mi pomogły, choć szczerze mówiąc wakacje podjęłam przygotowania, pojechałam nawet do ośrodka, przygotowałam się do tego sezonu, więc z miesiąca na miesiąc gdzieś to się oddalało, ale taka jednoznaczna decyzja nie padła z końcem ubiegłego sezonu.
Bo tak naprawdę ten ostatni sezon zdobyłaś w drużynie z Gdyni Mistrzostwo Polski w tym przerwanym pandemicznym sezonie. Zdobyłaś też Puchar Polski. To było takie piękne ukoronowanie tej twojej kariery. To taki w sumie nawet można powiedzieć dobry moment na zejście ze sceny.
No, jeśli chodzi o osiągnięcia, no to oczywiście fantastycznie. Zresztą samo to, że no ciągle gdzieś tam grałam w tych topowych zespołach, to na pewno jest budujące. Byłam też kapitanem tego zespołu, więc to jest takie fajne zwieńczenie, ponieważ ktoś tam gdzieś się docenił, mogłeś pomóc zespołowi. Ja oczywiście w zeszłym sezonie wracałam po bardzo ciężkiej kontuzji, więc tego grania było trochę mniej, ale ciągle byłam na topie, więc fajne. Jak myślę o tym, to się uśmiecham.
No właśnie, bo tak naprawdę rok straciłaś, bodajże w listopadzie 2018 roku nabawiłaś się groźnej kontuzji, zerwanie więzadeł. Wracałaś praktycznie, rehabilitacja, to wszystko zajęło ci prawie rok, czy dokładnie rok.
Tak, poświęciliśmy tutaj cały sezon. Niestety ta kontuzja okazała się bardzo poważna. No, bardzo trudny moment w mojej karierze, w moim życiu, ponieważ no, stało się to w momencie, kiedy gdzieś tam byłam na szczycie, kiedy bardzo ciężko pracowałam, gdzieś wspinałam się po tej drabince, żeby dojść do miejsca, w którym wówczas byłam.
Reprezentacja, najlepsze kluby w Polsce, więc sprawiało mi to wielką przyjemność, dlatego nie chciałam z tego rezygnować, ale z drugiej strony też to kosztowało mnie bardzo dużo takiego wysiłku, nie tylko fizycznego, bo myślę, że też psychicznego.
Właśnie reprezentacja, wspomniałaś te występy z orzełkiem na piersi. Dla każdego sportowca to wielkie marzenie, wielka sprawa. Powiedz, jak ty wspominasz, bo miałaś okazję grać i w eliminacjach do Eurobasketu, były turnieje, chociażby byłaś na turnieju w Chinach. Powiedz, jak wspominasz ten czas gry w reprezentacji Polski.
No pamiętam, że jak dostałam pierwsze powołanie, to też jest ciekawa historia, ponieważ pierwsze powołanie wówczas trenerem był Jacek Winnicki, otrzymałam zaledwie po drugim sezonie w Ekstraklasie. Więc dla mnie to było coś niewiarygodnego, ponieważ wyjeżdżając z Ostrowa tam bodajże w wieku 17 lat, nawet by mi przez myśl to nie przeszło, żeby pierwsze grać w Ekstraklasie, a o reprezentacji to gdzieś tam takie marzenia dzieciaka, który sobie gdzieś tam grał. No ale gdzieś po namowach Tomka Matysiewicza, mojego agenta, zagrałam w Widzewie, spróbowałam swoich sił. Wydawało mi się, że to są trochę za wysokie progi dla mnie, ale jak się okazało, całkiem nieźle sobie radziłam. Pierwszy sezon, no i drugi sezon trener Omanicz w Toruniu przestawił mnie z pozycji numer 4 na pozycję 3. No i gdzieś tam pojawiły się propozycje wówczas właśnie z CCC Polkowice, czyli zespołu, który bił się o najwyższe laury w lidze. No i reprezentacja. I pierwsze, jak przeczytałam siebie gdzieś na liście szerokiej, to było po prostu niedowierzanie. Nawet nie wiem, czy nie pojawiły się łzy szczęścia, bo to takie spełnienie jakich tych marzeń, takich, tak jak mówiłam, najdalszych, które gdzieś tam były. No, kiedy pojechałam na pierwszą reprezentację, było wiele doświadczonych zawodniczek, no to takie troszeczkę jak dziecko we mgle, bo nie wiedziałam, czy dziękować, czy po prostu podejść do tego sportowo, tak, jestem Paulina, walczę o swoje miejsce, więc trochę wspominam to jak taką abstrakcję dla mnie wówczas, ale świetne wspomnienia. Pierwsze turnieje, no pierwsze założenie koszulki i taki moment najpiękniejszy to jest pierwszy hymn, który słyszysz, ty wiesz, że to ty reprezentujesz ten kraj, masz koszulkę z orzełkiem na sobie, to jest coś niesamowitego.
Ale też miałaś takie właśnie momenty w tej kadrze, kiedy byłaś wiodącą postacią tej drużyny. Między innymi ten turniej chyba właśnie w Chinach, o którym wspomniałem, tam byłaś najskuteczniejsza. To już była taka trochę też inna rola twoja, już byłaś też trochę bardziej doświadczoną koszykarką i tak jak mówisz, byłaś na tym takim koszykarskim topie. Niestety później się przytrafiła ta feralna kontuzja.
Tak, no ja zawsze jak opowiadam gdzieś tam na takich zajęciach, bo często chodziłam na jakieś zajęcia do grup młodszych z dzieciakami, to zawsze opowiadałam, że ja się gdzieś tam wspinałam powoli po tych szczebelkach tej swojej kariery koszykarskiej i w sumie chyba przeszłam przez wszystkie szczeble, bo zaczynałam tutaj w Ostrowie WKS Basket, później gdzieś tam była pierwsza liga i tak jak mówię, co mogłam, to już w pierwszej lidze zrobiłam, później trafiłam do Widzewa, później był Toruń, który wówczas był chyba trzeci w tabeli, więc cały czas gdzieś to szło do przodu. W Chinach byłam chyba jedną z bardziej doświadczonych dziewcząt, ponieważ tam skład był dosyć młody, wówczas był trener Rusin, już kolejna zmiana w reprezentacji, ale bardzo dobrze ten czas wspominam, ale to też było po tych sezonach gdzieś tam w Gorzowie, które były chyba moimi najlepszymi w całej karierze. Ale tak, te szczebelki gdzieś tam rosły i myślę, że to był ten czas taki, zarówno tutaj w lidze też już byłam osobą, która stanowiła o sile zespołu. Więc no tutaj też jest inna na pewno odpowiedzialność, ale też się inaczej patrzy przez inny pryzmat już na takiego zawodnika i ja jako zawodnik też inaczej to postrzegam wówczas.
A czujesz się takim sportowcem spełnionym, no bo grałaś i w reprezentacji. Wiadomo, ta reprezentacja nie odnosiła wielkich sukcesów w ostatnim czasie, ale jeśli chodzi o tą piłkę klubową, masz praktycznie wszystkie trzy medale, kolory medali, te ostatnie sukcesy, mistrzostwo i Puchar Polski. No i przede wszystkim grałaś też w Eurolidze, we wspomnianym CCC Polkowice. To chyba też jest ogromny zaszczyt, wyróżnienie grać już na tym najwyższym europejskim poziomie.
Ja byłam takim zawsze zawodnikiem, który zawsze miał taki niedosyt. Zawsze było czegoś mało, zawsze więcej chciałam, ale ja to wspominam dobrze, zresztą w życiu chyba też trochę taka jestem, że ciągle chcę czegoś więcej, bo to mnie też mobilizuje do tego, żeby iść dalej, żeby robić postęp. I tak samo było zawsze w koszykówce. Nawet jak był super mecz, wygrałeś, to zawsze było, ale mogłam to czy tamto gdzieś tam poprawić. Jednak wracając znowu do tych lat młodzieńczych gdzieś tam, no to ja bym w życiu nie pomyślała, że taka droga mnie spotka, że będę w takim miejscu, w jakim się mogłam znaleźć, że będę grała w Eurocupie, Eurolidze, no i oczywiście reprezentacji, więc jakby ta droga, którą gdzieś tam ja obrałam i miejsce, do którego dotarłam, jak najbardziej mnie satysfakcjonuje i jakby mi ktoś właśnie powiedział tam, nie wiem, kilkanaście lat temu, że będę tutaj, gdzie jestem, no to bym po prostu nie uwierzyła, bo wydawałoby mi się to niemożliwe.
Czyli można powiedzieć, że rzeczywistość przeszła najśmielsze marzenia nawet.
Tak, oczywiście, to jest, jak się wyjeżdża też z mniejszego miasta, to jest się może taką osobą, która no, gdzieś zaczynasz dopiero swoją drogę i nagle ktoś ci powie, słuchaj, ekstraklasa, reprezentacja. No, dla mnie to było takie, ja? <laughs> Nie, to jest niemożliwe. Ale cieszę się bardzo, że się udało. Udało to może też nie jest dobre sformułowanie, bo myślę, że to jest ciężka praca. Gdzieś tam zawsze mówili, że też daleko doszłam, bo miałam taki charakter waleczny, który pozwoli mi się gdzieś tam piąć.
A powiedz, czym teraz zajmujesz się już po tym życiu po koszykówce? No nie mówisz definitywnie, że już jest skończona ta kariera, ale gdzieś odnalazłaś się w zupełnie innej branży, aczkolwiek chyba do niej trafiłaś też przez sport.
Bo ja się boję tego definitywnego stwierdzenia, <laughs> że odwieszam te buty na hak. <laughs> Ale tak, w sumie dosyć płynnie to wszystko się jakby powiązało, ponieważ właśnie w trakcie tej mojej ostatniej kontuzji natrafiłam na tlenoterapię. Sama musiałam skorzystać, ponieważ miałam duże problemy z tym kolanem, nie goiły się rany, ciągle pojawiały się jakieś tam stany zapalne. I trafiłam do gabinetu w Gdyni, który prowadziły również notabene dwie siostry. One mnie bardzo zainspirowały, pokazały, podzieliły się swoją wiedzą. Zaczęłam zgłębiać ten temat, czytać. Okazało się, że z tlenoterapii korzystają najwięksi sportowcy na świecie. Ronaldo czy LeBron James chyba nie muszę nikomu przedstawiać. No i tak się zaczęło. Po kilku zabiegach okazało się, że mam efekt taki uboczny tej tlenoterapii, to jest wydolność, która wskoczyła na super poziom. Więc gdzieś tam po kawałku, po kawałku tą starałam się to ciastko jeść i tą wiedzę coraz bardziej zgłębiać. No i tak gdzieś tam podejmując, byjąc na tej drodze, co dalej ze sobą zrobić, postanowiłam otworzyć gabinet z komorą hiperbaryczną, w którym gdzieś trochę zostaję w temacie sportu, temacie zdrowia, jakby sama na sobie to przetestowałam, więc chyba teraz jest mi po prostu trochę łatwiej.
Czyli teraz do ciebie nie tylko pewnie sportowcy mogą się zgłaszać tutaj w Ostrowie Wielkopolskim, bo w Ostrowie prowadzisz ten gabinet, tak?
Oczywiście w Ostrowie ja zawsze podkreślałam, że jestem jakoś tak emocjonalnie bardzo związana z Ostrowem, pomimo że tam gdzieś w wieku 17 lat wyjechałam, ale zawsze tutaj lubiłam wracać, zawsze wracałam, tutaj zresztą mieszka cała moja rodzina, no i gdzieś tam po tej mojej karierze sportowej postanowiłam też tutaj się osiedlić, wrócić. Oczywiście tlenoterapia nie jest tylko dla sportowców, chociaż tutaj naprawdę są super efekty i wielu sportowców z tego korzysta. No zakres jakby pomocy i terapii tlenem jest mnóstwo, bo zakres wskazań jest około 100.
po problemy jakieś neurologiczne, gojenie się ran, zwalczanie stanów zapalnych, jakieś wirusy, grzyby, które mamy gdzieś tam w sobie. No, zakres jest bardzo szeroki, spektrum działania komory jest bardzo obszerne, trudno nam będzie tutaj wymienić wszystkie zalety.
Zainteresowanie tymi zabiegami w Ostrowie jest?
No myślę, że ogólnie świadomość ludzi odnośnie zdrowia jest teraz coraz większa, bo myślę, że tutaj powinnam w sumie zacząć od tego, że tak naprawdę najważniejsza jest profilaktyka, bo każdy gdzieś tam sobie ma jakieś stany zapalne, jakieś uszkodzenia, które z czasem po prostu poprzez zaniedbania przeradzają się w jakieś tam poważniejsze choroby. Świadomość jest też coraz większa, jeśli chodzi o tlenoterapię, ponieważ głośno i coraz częściej specjaliści wypowiadają się w odnośnie tlenoterapii w odniesieniu do koronawirusa, który niestety pandemia cały czas trwa, a jest to jedna z metod, która pomaga w zwalczaniu niestety negatywnych skutków po przejściach z COVID-em. Więc zdrowy tryb życia jest, myślę, coraz bardziej na tapecie, a myślę, że ten naturalny, zdrowy tryb wpisuje się również tlenoterapia, dlatego chyba coraz więcej o niej się mówi.
Jeszcze zapytam na koniec, widziałabyś się w jakiejś innej roli, nie zawodniczki, ale na przykład trenerki, praca z dziećmi, z młodzieżą, czy może prowadzenie drużyny w Ostrowie Wielkopolskim? Bo to swoje doświadczenie, gdzieś jesteś pewnie też wzorem dla młodych koszykarek, które gdzieś tam stawiają swoje pierwsze kroki. Jesteś takim żywym przykładem tego, że można właśnie z Ostrowa, to co mówiłaś, wybić się na poziom Euroligi, na poziom reprezentacji Polski. Kręciłoby cię właśnie coś takiego, praca tutaj na miejscu w Ostrowie?
Stanowcze tak, <laughs> w odpowiedzi na twoje pytanie. Gdzieś tam z tyłu głowy jest taki zamysł. W sumie do Ostrowa wróciłam niedawno, więc jakby tutaj zaczynam pracę w gabinecie, ale nie chciałabym odchodzić tak stanowczo z koszykówki. Chciałabym gdzieś tam swoje, tak jak mówisz, swoje doświadczenie, swoją pasję przekazywać innym. Podobno kontakt z dziećmi mam całkiem niezły. <laughs> Przez lata też wiele tych zajęć, głównie jako kapitan byłam osobą odpowiedzialną za przygotowanie wielu spotkań, chodzenie i gdzieś tam. Sama też wiem, jak zaczynałam, mi bardzo pomogła wówczas pierwszy kontrakt Ilona Mądra podpisać, za co jestem bardzo jej wdzięczna. Wówczas zawodniczka Towarzystwa Sportowego Ostrovia. Dla mnie wtedy taka ikona koszykówki i dla mnie to było coś niesamowitego, że mogłam z taką osobą gdzieś tam grać i się od niej uczyć. Więc jak najbardziej jest to w mojej głowie, gdzieś tam siedzi, ale potrzebuję, myślę, jeszcze trochę czasu, żeby sobie to wszystko poukładać.
To życzymy Ci, żebyś po prostu gdzieś tam odnalazła się nie tylko w tej już pokoszykarskiej drodze, ale cały czas żebyś była w koszykówce i właśnie żebyś w Ostrowie Wielkopolskim gdzieś tam szkoliła swoje następczynie, czy podpowiadała im, jak właśnie robić karierę, co najmniej na taką, jaką Ty zrobiłaś, bo jesteś, no myślę, że tutaj jedną z takich postaci wiodących, jeśli chodzi o żeński basket w Ostrowie Wielkopolskim. Pewnie dużo koszykarek chciałoby pójść twoją drogą. No i przede wszystkim zdrowia i udanego właśnie tego nowego biznesu, a myślę, że okazji do porozmawiania w Ostrowie Wielkopolskim będziemy mieli jeszcze wiele. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem była Paulina Misiek, była koszykarka, ale człowiek wielu talentów i miejmy nadzieję, że jeszcze w Ostrowie będzie o niej głośno w tym sportowym, koszykarskim życiu. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.